Śmero, dzisiaj zagramy sobie Minecraft Solo, Bed Warsy. No i jeszcze trzy, dwie, trzy osoby tak dołączą. No i będzie rundka. Ogólnie solo to jest takie coś, że ja sam kontra siedem osób, no każdy na każdego. No i bez teammateów innych teamów. Znaczy, nie chodzi teamów, tylko przyjaciół w teamie. No to trzy, dwa, jeden. No dobra. Więc tak, muszę kupić stak wełny i jedno T N T i od razu buduję się na jakiegoś typka. Hi. Jakieś, jakieś dziwne wyrazy, nie wiem, o co chodzi, ale okej. O kurde, sto siedem level. Dobra. Więc tak, kupujemy T N T. Wełnę. Typowa rundka. Gdzie jest przeciwnik? Dobra. Trochę speed bridgingiem. Trochę normalnie do góry. O, widzę, że typku spadłeś. Dzięki. Pomogłeś mi. Most zrobiłeś. Kto mi zniszczył łóżko? Nie wiem. A ja zniszczę temu typkowi. No niestety pierwsza rundka no coś nie wyszła, ale przynajmniej zniszczyliśmy łóżko. No więc widzieliście, jak to się robi. No dobra, rundka się zaczyna. Trochę poczekałem. Tak dziesięć sekund. Oby tylko nie wyszło. osiem osiem. Ok, dwie sekundy, jedna. Zaczynamy. No dobra. Dawać mi złoto. Złoto. cztery złota, szesnaście żelaza. Tyle zwykle powinniście mieć, jak idziecie do jakiegoś teamu. Czyli za to złoto i żelazo kupicie sobie stak wełny, czyli który zwykle starcza, no i T N T. Dobra. Najbliższy team to jest tu. I widzę, że typek jest bardzo dobry. Się buduje speedem, ale spadł, czyli aż taki dobry nie jest. No ale dzięki typie pomogłeś mi, zrobiłeś mi most. Fajnie, fajnie.
Dobra, ja cię wyjaśnię. Muszę cię wyjaśnić, albo ty mnie wyjaśnisz. Nie, ty mnie wyjaśniłeś. Dobra, bardzo źle. Kolejny T N T trzeba kupić. Tak, tylko on mnie już zabije, dobra. Szybko T N T. Szybko wełna. Dobra, łóżeczko. Jako tako trzeba obudować. I szybki speed na niego. Spina taka. Dobra. Tylko oby mnie teraz nie wyjaśnił. Nie uda ci się, typku. Tym razem ci się nie uda. Tym razem to ja ciebie wyjaśnię. O, dobra, wyjaśniłem cię. No i co? No i nie masz łóżka, byczku. No i co mi zrobisz? No nic. Dobra. Nie masz łóżka, a ja mam. I dobra. Okej, dobra, idę do ciebie. No, widzę, że potrafisz się budować. Tak, widzę. Widzę, że potrafisz. Potrafisz, widzę to. No i zniszczysz mi łóżko oczywiście. No. Tak. Dobra. Challenge przetrwaj bez łóżka. Chyba się nie uda, ale może. Dobra. Stoję tutaj sobie chwileczkę. Trochę więcej wełny, bo chcę na środek iść. Ty nie masz łóżka, ja nie mam łóżka. Ok. Tam sobie pójdę, nie? Już T N T. Lepiej na diaksy, tak, lepiej na diaksy. Ciebie tu nie mam. Teraz nie buduję się już speedem, bo boję się, że mnie rzuci. Dobra, green jest wylaminowany, wylaminowany, czyli już nie będzie mi przeszkadzać. Dobra. Cześć. Cześć, byczku. Też lubisz klepę, prawda? Tylko mnie wyjaśniłeś, tak, wiem. Dobra, kolejna rundka. piętnaście sekund. No, postaram się tą rundkę wygrać, ale no, tak łatwo nie jest. Dobra. Jedna z fajniejszych mapek w ogóle. Myślę, że damy radę. Dobra.
Jeszcze dwa żelaza i klepa. Wyjaśniamy. Dobra. Najbliższy team, ten typek. Siema, widzę, że potrafisz się budować. No ja też, wiesz. Nie tylko ty się potrafisz budować, byczku. Dzięki. I łóżeczka już nie masz. Potrafisz się bić, ale nie aż tak. Zabiłem. Dobra. Fajnie, fajnie. Re refill, kolejny T N T i trochę jeszcze wełny. Dobra. No to teraz na diamenty. Nasze łóżko zrobię sobie bez obudowy. No ale łóżko nie jest najważniejsze. Najważniejsze jest w sumie, no, no tak naprawdę łóżko, no bo jak, jak nie masz łóżka, to się nie odradzasz, ale też nie jest takie ważne. Dobra, cztery diaksy, fajnie. To idę tutaj. Kupię sobie Sharpnessa i zniszczę tamtego. Dwa T N T to dosyć sporo. Dobra. Więc tak, Sharpness Sword. Trochę więcej wełny. Jeszcze jedno T N T, ale to już odłożę do skrzyneczki. Dwie, te dwa T N T. Um, Okej. Nie rozumiem, ale dobra, spoko. Dobra, byczku, wyjaśniamy cię. Nie masz łóżeczka. Nie masz łóżeczka. Chodź się teraz bić. Dobra. On poszedł tutaj, jak widzę. No widzę, widzę. Zniszczył tego. To ja pójdę za nim. Kurde, on tam daleko już jest, no. Spoko kolo. Znaczy pewnie mnie teraz zniszczy. O ile wiem. Dobra. E, jestem ciekaw, czy tu jest jeszcze łóżko. Jak jest, to fajnie, to zniszczę. Nie ma. Dobra, nie ma. Znaczy nie muszę niszczyć, bardzo dobrze. Okej, lepszy mieczyk. I jeszcze jedno T N T wezmę. O, i jeszcze kupię sobie kolczą zbroję. Nie jest za dobra, ale zawsze coś.
Dobra, te diamenty. No ta, buduje się do mnie, już będzie się do mnie budować. Bo to ja pójdę do tego teammate'a i popełnię tak zwane samobójstwo. Ale najpierw kupię Sharpnessa. Znaczy, yy, prota, prota, prota. Odłożę wszystko i zginę. Wygram tą arenę. Ja kontra on. Fajnie. Stracone łóżko, no dobra, dobra. No nie, zabijesz mnie, a tak blisko, a tak blisko wygranej, a tak daleko tak naprawdę. No dobra, jeszcze jedną arenkę. Ej, ale tak blisko było, tylko on miał przewagę itemków, no. Naprawdę sporo. Ale tak łaził po wszystkich teamach, wszystkich porozwalał. Pros. No ale było blisko. Gdybym tylko nie zginął, to mia- miałbym szansę, bym kupił sobie jakieś tam itki lepsze. No okej. Piecyk szybszy, żelazo szybciej leci. Bardzo dobrze. Czyli nie kupuję T N T, tylko od razu wełna i na team. Najbliższy jest tamten, dobra, to trzeba, tego trzeba wylaminować. Spadłem, dobra. No niestety, co on tam robi? No kombinuje coś. W ogóle się nie zajmuje mną. A powinien w sumie. Na solo pamiętajcie, zawsze trzeba się od razu na team. Jak, jak, jak roz, rozwalicie sąsiadów swoich, to wtedy możecie iść na diament, na emeraldy, ale najważniejsze jest, żeby rozwalić sąsiadów. Według mnie przynajmniej. No tak większość osób robi. Siema. Widzę, że też się potrafisz budować. Ale po co tak do góry? Byczku, co ty w ogóle robisz? Co ty odwalasz? No właśnie spadłeś. Masz pewnie pół H P. Dobra, idę ci wyjaśnić łóżeczko. Tylko trochę niżej, bo nie chcę też taki, taki, takiego dem, de, dema, damage'a dostać. Damage'a. Hmm, dobra, skoczę tutaj. No prawie zginąłem. Cześć, byczku. Masz firebola, to źle. Dobra, to T N T. Jak mnie nie walniesz, to będzie super. Tylko że mnie walniesz. Nie, nie walniesz. To siema.
Hm, nie masz łóżka. Dobra, idę ci wyjaśnić. Kolcza. Trochę wełny. Obuduję łóżeczko jeszcze. Tak, sobie trochę. Dobra, chodź, typku. No chodź. Spadłeś sam. No okej. Dobra, buduję się teraz. Mamy jakiegoś tam. Ta, tak, tam mamy. Dobra, to idę do niego. Dwa T N T i wełna. Fajnie. Ogólnie nie idę teraz speed bridgingiem, bo boję się, że spadnę. Może trochę. Co, co dwa bloki będę speeda robić. No, zniszczył, zniszczył szary. Ta, nie widzi mnie jeszcze. Dobra, trochę speedem pojechałem. Teraz trzeba do góry. No nie, wełny zabrakło, ale źle. Nie zauważyłem. Dobra, ty się mną nie interesujesz, bardzo ładnie. Dobry. Dobry przeciwnik. <laughs> Kurczę, te słuchawki mi jakoś spadają. Dobra. Zostajesz wyjaśniony, typku. Albo ja zostaję wyjaśniony. Nie, no nie mogę. No jak tak można? Nie do pomyślenia to jest. Mam jakieś złoto w ogóle? Coś tam mam. Dobra. Nie, teraz już nie mogę spaść. Nie. Daj złoto jedno. Dałeś, dobra, fajnie. Jak teraz spadnę. O, źle. Ok. To idę tam. Tu. No nie, nie widzisz mnie. Bardzo dobrze. Aha, ty nie masz łóżka, dobra. To ja nie patrzyłem, szary już nie ma łóżka. Fajnie. To, to już nie musimy się nim kłopotać. Chociaż fajnie było, gdybym miał łóżko. Tam przynajmniej kile łóżka, a to przynajmniej łóżko dostał. No siema, chodź, chodź na klepę. Tak, rozwaliłeś fireball. No i co ci dodało? No i byczku, co ci dodaje? A ja postawię T N T i co? <laughs> No hono tutaj. Gdzie ty się kręcisz? Chcę cię zabić. Dobra. Idę tam. Do ciebie. O kurde, prawie spadłem. Różowi nie żyją. Ja kontra zielony kontra biały. No. Będzie ostra walka. Od razu sobie żelazną zbrojkę kupię. Tak profilaktycznie. Trochę więcej wełny. Dobra, tyle wystarczy. I idę. Łóżka to chyba nawet nie obudowałem. Dobra. Jakieś diamenty by się przydały. Te, dobra, biorę. Ile? Trzy. No, ok. Nawet ok. Tu siedem. Dobra, osiem to będzie na Sharpnessa, Prota i szybkie kopanie. Dobra. Bardzo dobrze. Znaczy nie szybkie kopanie, tylko haste'a. Znaczy takie szybkie kopanie w sumie. Dobra, tutaj chyba tak. Sharpness, Prot i haste. Dobra, teraz na środek. Na Ems. Emsy. Ta mapa jest chyba bardzo popularna, bo strasznie dużo jej jest. A ja, ja jej nie za bardzo lubię, bo te emsy i diamenty są bardzo dziw, dziwnie położone. Dwa diamenty. Znaczy dwa emeraldy. Fajnie. Będzie na obsydian może. Na obsydiana. Kto jeszcze żyje? Zielony? Dobra. Tutaj nie spaść tylko. Dobra. Napar- no nie! Dobra, zrobimy to tak. Zniszczę to. Dobra, zrobię to inaczej. Nie, nie mam wełny. Źle. Bardzo źle. Dobra, wiecie co? No to jest zła taktyka, no ale... Muszę... A nie, mam jeszcze wełnę, nice. No, chciałem fireballem już się, tak jakby... O, siema.
Czekaj. Dobra. Nie widzi mnie, nice. No bo ja sobie tu idę. Dobrze, że mnie nie widzi. Bo gdybym mnie widział, to by mnie zabił, bo ja jestem gorzej uzbrojony. Dobra, no to ja... Stracone łóżko. No mogłem się z tego spodziewać, tak naprawdę mogłem się z tego spodziewać. Ale przeżyję, ponieważ mam sześć emerald, emeraldów. Ej, to jest zielony, chyba. Tak, dokładnie. Nie, byczku. Ja tu to kupuję. Te słuchawki to mi strasznie spadają. Cześć, byczku. Chodź na klepę. Dobra, przegrałem. Dobra, to ja już kończę odcinek, widzowie. To do, do jutra. To cześć.